Gado.
Gado! Robimy to.
And we going there all the time.
Wbijamy do gorącego źródła naturalnego.
And you know.
Yeah! Bokser to jest maszyna. A! Nikt tutaj nie istnieje. Oprócz tego kurczaka. I lost do zera. Przegrałem do zera. Idziemy. Nie ma miękkiej gry.
Wywinąłem takiego koziołka, że tam prawie spadłem na dół.
Cześć. Witajcie w kolejnym odcinku z Ugandy. E, tym razem jesteśmy w górskich terenach i e, przed chwilą przyjechaliśmy, szybko coś zjedliśmy. Idziemy teraz do dziewczyny e, z couchsurfingu, Masika, która postanowiła nas ugościć na dwie lub trzy noce. Także idziemy szukać, znaczy wiemy z Google Maps, gdzie jest jej dom. Podążamy tam teraz i zaraz będziemy się z nią witać. Tak wygląda domek, w którym Masika chce nas zatrzymać. Wygląda całkiem dobrze. Hello! Hello, Masika.
Yeah.
Hi. Nice to see you.
Thank you.
Finally.
Okay, your friends.
A couple.
Yeah. Oh, thank you so much.
Oh my god. So amazing place.
Yeah, you can use the bed sheets if
Yeah.
Okay.
you want to use this bed.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you so much.
It's a really nice place.
Yeah.
Oh, what a nice uh, mosquito nets.
Yeah.
Yeah, pinky one.
Very nice.
<laughs> Really nice.
Okay. Ja zawsze czuję się trochę dziwnie, kiedy myślę o couchsurfingu, bo czuję, że należałoby się zapytać, czy ta osoba oczekuje jakiejś nawet drobnej zapłaty w zamian. I zaraz zamierzam się zapytać, bo <laughs> z jednej strony wiem, że couchsurfing teoretycznie polega na tym, że się powinno za darmo kogoś e, zatrzymywać, ale z drugiej strony, no nie wiem, mam takie e, wewnętrzne poczucie, że należy się zapytać. Co ty o tym myślisz, Oski?
No, albo jakiś obiadek zaproponować, albo coś. Albo jakieś ciastko, kawę, waraji. Taki widoczek na street. Gado.
Gado!
Po zapoznaniu się z Masiką i krótkim odpoczynku wybraliśmy się we trójkę na lokalne gorące źródła. Kiwa Heritage Hot Springs. Gotowa na Hot Springs? Jest zimno, nie?
Gotowa.
Trzeba się wygrzać.
Gorąco jak nie wiem, ale trzeba, do, trzeba, do, trzeba pójść.
Ale, ale podobno jest też zimna woda, także idealnie, bo o to chodzi właśnie w gorących źródłach.
Ja nie zamierzam wchodzić do zimnej wody.
Żeby się wygrzać i potem spać, no to się ugotujesz, no.
No.
Mózg ci się zagotuje.
A, już mi się zagotował w dzisiejszym autobusie.
That's good. So maybe this we can do on Sunday.
<laughs> Tak będziemy się pluskać. Tutaj wlot na gorące źródła. International Guest płacą dyszkę.
Piątka.
Ugandyjczycy trójaka.
Piątka.
Nie, dyszkę.
A, okej, sorry.
Ugandyjczycy trójkę, piątkę, community members trójkę. And we going there all the time.
Robimy to. Wbijamy do gorącego źródła naturalnego.
And you know...
So you say, Masika, that this place is also kind of the party place for the Saturday.
Yeah, birthdays. Most people they do prepare their birthdays from here.
Okay.
Okay. And uh, it will be also open like in the evening or at night, or they close it for the night?
No, they don't because now there is no longer curfew, so they don't.
Ah, okay.
It is open.
It's open. <laughs> Okej. Okay. Generalnie tutaj to wygląda tak, że na dnie jest taki piach.
Muł.
Sorry, taki muł bardziej. E, dokładnie, dobrze Oski mówi. I goście się tym smarują, bo praktycznie są tu sami faceci. Jest jedna kobieta oprócz nas. Sorry, speaking Polish. <laughs> E, I robią sobie normalnie taki peeling. Nawet widziałam, że ta babka smarowała typa. E, I no.
No chłop tam przed, chłop tam przed chwilą ładował sobie muł w majty, także chyba coś musi uleczyć.
<laughs> Aha, on sobie ładował muł w, mał, w majty, a teraz ten muł tutaj z nami pływa. No ale tak to jest na tripie.
Tak to jest w takich miejscach, no.
Dokładnie. But in general, people here uh, are kind of the party peoples, or it depends?
No, like most, most, mostly they always take this hot water to be like eh, it can also work like a mediation, like sort of exercise.
Mm-hmm. Okay.
Yeah, so like they think like it is like medicine, something like that.
But, okay. Yeah. Ah.
Mm, so they think it has some powers. Like if you come here, you can heal
Yeah.
Okay.
from certain diseases, something.
Yeah. Tak to wygląda.
Siema, zabieramy was dziś na cruising tą oto maszyną Boxer. Boxer Bajaj. Szczyt ugandyjskiej motoryzacji. Trochę kable wystają. Opona, no mocno łysa, ale jeszcze chyba pojedzie trochę. No i co? Zalany bak i ciśniemy.
Jedziemy teraz po wertepach i w pewnym momencie odpadło nam lusterko. <laughs> Także takiej właśnie jakości jest nasz bokser.
Kurwa, jest najlepsze, że się go nie da kręcić.
O nie, najgorzej.
Już tak, odkąd ruszyliśmy na stacji benzynowej, wypadł zamek z baku.
Czy się...
Chłop mi to musiał naprawiać. A teraz po pół godzinie odpadło lusterko. No i kurczę, ale mamy dalej jedno. Ale trochę lipnie, kurde, bez lusterka cisnąć.
No.
Już było klejone, wiesz? Łamane lusterko wrzuciliśmy do plecaka i ruszyliśmy dalej. Naszym celem były wioski i ich okolice, które położone są u podnóży gór Rwenzori.
O, o. Teraz będzie niezły wybój. Oho.
Dobra.
To nagrało.
Zaskoczył mnie tutaj leżący policjant.
Tak się na to mówi? Leżący policjant? Mam nadzieję, że się nie spierdasił. Sorry. Yeah! Boxer to jest maszyna! Ach! Kozak. Patrzcie, jak tam jest pięknie z przodu. Później zrobimy ujęcia z normalnych aparatów, to wam to pokażemy w lepszej jakości. Ogólnie tutaj jest mega. Właśnie w takie miejsce dokładnie chciałam dotrzeć tutaj w okolicach gór Rwenzori, czyli do takich wiosek, które już są bardzo blisko położone. I ta ludność tutaj żyje takim absolutnym slow life'em, jeszcze innym niż w tych miasteczkach.
Nasz motocykl nie był demonem prędkości. Brakowało mu mocy, co było odczuwalne na górskich podjazdach po szutrowej drodze. Po drodze mijaliśmy małe wioski i ich mieszkańców, którzy witali nas z uśmiechami na twarzy. Na pewno?
Tak. Wygląda na to, że właśnie mijamy market usytuowany w górach, znaczy u podnóża gór księżycowych. Dobra faza, dobrze to wygląda. Wow. Wow, ale zajebista miejscowa. Niesamowite miejsce. Wygląda na to, że to będzie najpiękniej sytuowana restauracyjka, w której będziemy mieć okazję jeść na tym wyjeździe. Zajawa. Ciekawe, czy to w ogóle jest otwarte. Miejscowa wygląda na otwartą. Drzwi są otwarte, ale nie ma nikogo. Przeszliśmy dookoła i nikt tutaj nie istnieje. Oprócz tego kurczaka.
Strasznie chce się nam pić. Coś byśmy wszamali. Specjalnie nie jedliśmy też śniadanka, żeby tutaj móc coś sobie fajnie zjeść. Patrzcie na ten widok.
W języku lokalnej ludności Rwenzori oznacza miejsce, gdzie rodzi się deszcz. Mówi się też na nie góry księżycowe, co brzmi bardzo mistycznie. Podobno były to najpóźniej odkryte wysokie góry świata. Ze względu na kontuzjowaną kostkę Patty nie mogliśmy zapuścić się wysoko w góry, dlatego chcieliśmy sprawdzić, czy są jakieś opcje na w miarę łatwy i bezpieczny dla niej trekking. Okazało się, że jest to możliwe, więc umówiliśmy się z przewodnikiem, że zrobimy to następnego dnia. Dopiliśmy kawę i wróciliśmy na grzbiet naszego wierzchowca, który zawiózł nas z powrotem do miasta.
Idziemy teraz na market. E, tutaj to jest w takiej formie hali targowej. Idziemy w poszukiwaniu jakichś dobrych owoców na kolację na dzisiaj. Może przy okazji wam pokażemy, co tam sprzedają, jeśli tam jest coś ciekawego. Poza takim zwykłym, e, codziennym szajsem. Ale spójrzcie na przykład, e, jeśli chodzi o plastik i tworzywa sztuczne.
Same lacie.
Niesamowite to jest. To jest po prostu przeogromne stoisko z, myślę, tysiącami spo-, spokojnie, e, klapeczków. Nie ma szans, żeby oni to wykupili w przeciągu najbliższych chyba, kurczę, trzech lat. Gacie, walizki, buty. Dobra, wygląda na to, że ten targ nie jest jakiś super ekscytujący. Bardziej lubimy takie targi, e, gdzie sprzedają jakieś przedziwne rzeczy. A tutaj jest chyba tylko taki standard. Do you have a jackfruit?
No, no, nie ma.
Nie. Popo. We want jackfruit.
Nie ma.
Jackfruit.
Tam są, tam są.
Tam jest jackfruit, no to chodźmy. We look for jackfruit. Yes. Do you have? Okay. So we take jackfruit and mango.
Ale nie cały, nie? Czy cały?
Uh, nie. Uh, can we buy half of a jackfruit?
Nie.
Okay. So, uh, do you have smaller?
Patrz, jakie tam są olbrzymy.
Because this is very big.
Yeah.
Yes.
I can help you.
Stukam, bo pani też tak robi.
<laughs>
It's huge. It's very big, yeah. Ma mega ostrą kosę.
No.
Wow. To ma pestki wielkie.
No. Hey, thank you so much.
Thank you so much. Bye bye.
Bye bye, have a good day. Dobra, zakupy załatwione. Będzie testowanko jackfruita.
Dziecko.
<laughs>
Bobas. Dziecko z innej planety.
No, pięknie, ulula je.
Ciu, ciu, malutki bobasko. Nigdy nie jadłem jackfruita, także can't wait to experience jackfruit.
Woohoo! Something new. Dobra. Kupujemy tutaj piweczko. Tusker Malt, tak? Tak się nazywa?
Tak, jeszcze go nie piliśmy. Cały czas na razie tylko Nil wjeżdżał.
Zdróweczko.
Ale Tuskera
Postanowiłam rozegrać partyjkę w bilarda. Jestem mega słaba w bilarda, ale powiedziałam ziomkowi, żeby dał mi fory. Zobaczymy. Kurwa, do zera. I lost. I lost do zera.
Julu!
Przegrałam do zera.
A na street foodzie królują kurczaki. Kurczaki na kiju.
Chipsy, frytki.
Fryciaksy. Banany. Jesz kurczaka?
Aj, nie jestem zainteresowana.
Królestwo grilla.
Hello, hello. Good, good, thank you.
I takie jakieś klubiki tutaj wszędzie dookoła są. Klubiki, bary. Cim, cirim, cim.
Idziemy do kolejnego baru.
Przyszliśmy teraz tutaj do sklepu na chwilę i na półkach e, zauważyłem, że są różne tutaj danka dla dzieci. No, pudełka są e, bekowe, ale ogólnie tu jest porridge dla dziecka, e, soja rice, soja ryż z, zmieszana z nkeje. Są takie rybki małe, srebrne. E, także, także tego chyba u nas nie ma. <laughs> Po dwugodzinnym spóźnieniu się gościa od motocyklu pojechaliśmy w miejsce spotkania z naszym przewodnikiem, by ruszyć w góry.
Pogoda tego dnia zapowiadała mocne opady deszczu. W górach Rwenzori pada około trzystu dni w roku, więc niełatwo trafić na suchy dzień. Pan przewodnik nie przejmował się czarnymi chmurami i kontynuował opowiadanie ciekawostek. My zresztą też, przecież nie jesteśmy z cukru. To tylko deszcz.
Dosłownie w dwadzieścia sekund się rozpadało. Od takiego małego kropienia po porządny deszcz. Taki, że aż musieliśmy się ubrać. Ale dawno nie e, mieliśmy okazji spacerować w deszczu. I powiem szczerze, że ja się cieszę. Mam tylko nadzieję, że nie będzie ślisko gdzieś na drodze. Mamy nadzieję, że za niedługo przejdzie. Jest przygoda?
Na maksa.
A je. Bierz kija, włóczy kija i lecimy. Pan przewodnik już pewnie sobie o nas myśli, za muzungu się grzebią tak długo. Ja bym sobie tak myślała na jego miejscu. Jako osoba niecierpliwa. Szalenie wręcz można by powiedzieć.
And we can even harvest the leaves and we make sauce.
Okej.
Yeah, vegetable sauce is got from the leaves.
Okay.
Okej.
Yeah.
Heavy raining right now.
Yes, heavy rain.
Yeah. Idziemy. Nie ma miękkiej gry.
Twardo, nie ma miękkiej gry.
Dla mnie jak pada deszcz w takich e, miejscach dżunglowych, czy generalnie przyrównikowych, to ma to niesamowity klimat. E, czuję się, że wtedy wszystko jest na miejscu. Bo tak naprawdę <laughs> z tego znane są takie miejsca i lasy równikowe, że powinny, że tam pada często deszcz, kilka razy dziennie. Konkretny deszcz. We will be going back the same road? Okay. So I will have to be very careful.
Hello. Kurczę, pięć minut mocnego deszczu i Gore-Tex cały mokry. Także nie działa tak, jak go reklamują. A. Co za dżungla. O, jeszcze więcej deszczu. Tak jest.
A jak wybieraliśmy ten trekking, to pytałam się, prosiłam o w miarę płaską traskę. Powiedzieli nam, że płaska, płaska. A szliśmy normalnie taką stromizną. Ale spoko, moja noga dobrze pracuje, tak jest.
Ale dałaś radę, nie? Woo!
Majtki już całe mokre. W butach na razie sucho, ale to tylko kwestia czasu. Dobra, koniec trekkingu. Patty zadecydowała, że nie ma co ryzykować i wracamy.
No bo teraz się rozpadało na maksa.
Wracamy, bo po prostu zbyt duży przypał. Mega mokro, jest ślisko.
One second.
To się może źle skończyć. Tak to jest, no. Pechowo. Od poranka jakieś kurcze przygody. Najpierw motorek się pieprzył cały czas. Już mieliśmy zawracać, to jednak pojechaliśmy, bo ziomeczek nam go naprawił. Ledwo wyruszyliśmy na trek, zaczęło turbo lać.
Ja już mam kałużę w butach, a ty?
Ja już dawno.
Oskar właśnie zaliczył lekki zjazd tutaj.
Baletnicę wywinąłem.
<laughs>
Wywinąłem takiego koziołka, że tam prawie spadłem na dół.
Te chwile w parku Rwenzori zakończamy z kocurem na moich nogach. Sam sobie tu wlazł po prostu i się zachowuje, jakbyśmy byli najlepszymi kumplami od dawna. No, a co do tego, co się działo na trekkingu, to już widzieliście. Także mały nie wypał, ale była przygoda, także generalnie jesteśmy uśmiechnięci, zadowoleni, ale generalnie patrzcie, jesteśmy tak, cali brudni. Mogę to dla was zrobić. Pokażę wam, czy jest tam kałuża, czy nie ma. Ja czuję, że jest mokro, ale czy to się okaże kałużą? Let's check. Aha, czuję, że tak. Pa, pa, pa. <laughs> Cała mokra, ale szczęśliwa.
Daję szansę motorkowi, czy przetrwał tą trzygodzinną ulewę. Liczę na to, że tak. Mam nadzieję, że elektronika się nie rozsypała cała. Bo tu są wszędzie kable na wierzchu.
No właśnie.
Mam nadzieję, że mnie prąd nie pieprznie.
No ja też. Yeah!
Pierwszym razem! Uuu, i to nie było udawane. Nie odpalałem go wcześniej.
Nie.
Na zimnym, zimnego go.
Jedziemy. Teraz będzie ciekawie, bo popadało tutaj wszędzie e, i są mega kałuże.
O, zgasł.
Jest... <laughs> O, zgasł.
Zgasł.
<laughs>
Nie wiem, jak będzie z tą podróżą, bo z przodu mamy oponę, jakbyśmy na ścigaczu jechali.
No.
A jedziemy głównie na offroadzie, także mam nadzieję, że nie wyglebimy.
No ja też mam taką nadzieję. Aha.
Aha. To było kurwa na tyle.
<laughs> Zobacz kable może.
Nie. To nie kwestia kabla. Dlatego, że ten motor jest z dupy.
<laughs> Ile my mamy przygód z tym bokserem? On już dzisiaj tyle razy nas zawiódł. Pip, pip. Jadą świry! Nie no, jadą!
W Ugandzie nie można oczekiwać, że dostaniesz perfekcyjnie działającą maszynę. Tutejsze realia są jakie są i liczy się to, że kręcą się koła. Ruszyliśmy więc w dół, by sprawdzić, jak żyje się w wiosce u podnóży Gór Księżycowych. Wioska Kilembe była spokojnym miejscem. Jej mieszkańcy jak zwykle spędzali czas na rozmowach, handlu i gotowaniu. Słychać było sporo śmiechu, a gdzieś w oddali z charczącego głośnika grała afrykańska muzyka. Dało się poczuć, że czas płynie tu dużo wolniej. Nie było miejsca na głośne klaksony i warkoty silników, a pobliskie wzgórza sprawiały wrażenie zielonego muru, który otacza i ukrywa wioskę przed resztą świata. To był dobry czas, ale musieliśmy się zbierać.
Tak się właśnie kończy nasza przygoda z górami Rwenzori. Było niesamowicie, naprawdę to miejsce ma niezwykły klimat, e, taki typowo podgórski. Ludzie tutaj e, żyją takim spokojnym życiem, także jeśli ktoś lubi takie miejsca, to bardzo polecamy, żeby tutaj przyjechać, a my kiedyś tu wrócimy i zdobędziemy jeden z najwyższych szczytów, które tutaj są sytuowane. Do zobaczenia!